Witam z tej strony ACCPetv, zapraszam was do oglądania, widzowie. No i dzisiaj widzimy w kolejnym odcinku Demolka, czy jakoś ta gra się nazywa. Tytuł gry tutaj macie. Tu jest tytuł gry. No i zobaczymy sobie, co tu nas czeka. Musimy jakieś... Tu ładowarki musimy się kupić, kurde. Uzbierać się musimy na... Nie, ładowarki mamy, no nie wiem na coś. Ale już musimy jeszcze sobie kupić. Co tu? Dostępne zadania. Musimy... A, weźmy się usuwane śmieci. Weźmy się jakieś śmieci usuniemy. Zobaczmy, 2000, a później nie wiem co tam, co tu musimy zrobić. Dobra, zobaczymy. O, co tu musimy. Aktywne. Co musimy tu? Szczegóły. Musimy tak, na pewno musimy. Pojazd. Musimy to na pewno. O. No i to chyba wszystko. Widzowie. Co? Obecnie się. Zobaczmy łopatę. Dobra, widzowie. Idziemy do dzieła. Rozpocznij. Teraz. Sobie zobaczymy. Gdzie ta ładowarka nasza? Tu mamy ładowarkę, dobra. Musimy wszystko w to. Każdy mi to się uda. He. O. Sobie, musimy sobie. Czekaj, jak to? A, dobra.
Używam. O kurczę, widzowie. Jak tu skręcisz? O kurde, dobra. No to mogę normalne przepchać. Przepchać albo. Jestem, pa, widzowie, jaki się tam. Cóż to mi napisał na Steamie. Ja to nie... Zaraz widzowie, zaraz dalej idziemy, tylko muszę na Steamie komuś odpisać, bo napisał mi. Kto to może być? O, wydawało mi się, dobra widzowie. Przepraszam, ale coś mi się wydawało. Kurczę, to dziwnie skręca. Musimy, będziemy, zbieramy się, kurde, w drugą stronę skręcić. Wow! O panie. Trochę nie w tą stronę spadł już od trzepa. Dobra. Nic się nie stanęło. Co, jak to się steruje dziwne. W drugą stronę. Nie wiem, czy to się automatycznie zamknie, czy trzeba samemu zamknąć. Dobra, idziemy. O kurde. Sobie jak tu jest. Nie wiem, to się samo się zamyka, to trzeba zamknąć, nie wiem, szczerze mówiąc. W drugą stronę. O kurde. Aj, tu dziwnie się steruje, widzowie.
Wypadło z łychy? Wypadło. Normalnie majstry, tak się kurde. Musimy to wszystko przątnąć. Właśnie widzowie, to tak się robi. Ciekawe, co nam wszystkie w jeden wejdą? W jeden czy chyba w kilka? Na nakład tego. No. Podnoszę. Tak się to steruje, tak się to steruje. O panie, za mocno. Za mocno. Tak. Kurde, kiedy mi to wstąpniemy? Kiedy to mi przednijmy? O, coś mi zblokowało! Przysięło mi się, widzowie. Przypadaj, wszystko nam, a jeśli tylko jesz. O, jakoś tam mi to idzie. Kurde, nam wypadło wszystko. Dobra. Pusta łycha, pusta. Tam tu zaraz będzie mieli pełno, widzowie. Pomału, pomału się, bo nam wypadnie zaraz. No dobrze, że tu nam wypadło. No wypadaj.
Znów coś mi zlagowało. No, tego nie można wziąć, dobra. Można, tylko jakoś trzeba. O, sprzątamy gruz dalej. Sprzątamy teorię gruz. Chyba się automatycznie zamyka, widzowie, nie wiem, szczerze mówiąc. Trzeba światło zapalić. Światło zapalić, się tu włączy światło. Dobra, może. Kurde, widzowie, mamy nóż. Mamy nóż. No się przespać, widzowie, bo po ciemku to jest niedobrze. Musimy wyjść. No, musimy wyjść, bo mam ciemno. Ja po ciemku nie lubię robić. Po ciemku nie lubię. Czekamy. O, teraz jest dobrze. Widniej będzie. O. Ale się przyjęło. Ale widzowie, nawet ręcznym możemy to przątnąć. <laughs> Dobra. Dobra. Idźmy do ładowarki. Nie wiem, czy to się samo zamyka, co? Nie?
Kurde, coś mi się przysięło. Aj, mi laguje ta gra. Laguje mi ta gra. Nie wiem, w sobie to będzie trwało, ale na razie 18 minut trwa. Na razie 18 minut trwa. Dobra, ale to. Tam się i tak się wytnie, tam się nie odzywam, nic to się wytnie. O panie, za mocno. No jeszcze z jedną łychę wezmę. I się kolejny wsypę. O panie, trochę przesadziłem. Nie wiem, kiedy nam to. No to jest, dużo jest. Nie wiem, czy to nam się uzbiera, ale może się uzbiera. Jeszcze trochę jest. A się przysięło. Ech, postaram się, by było 100%, a nie tam 50. Trzeba po 100% zrobić. O. Spróbuję 100%. Że uda się nam 100%. 100% czyli wszystko. Dobra. Nam nie wypadło. Żeby nam nie wypadło.
Tym więcej procent będzie miał tego zrobionego, tym więcej kasy. No Boże, ja wyszedłem do tego. A się przyjęło. Wyszłem z koparki i mogę wejść teraz dalej. Nie da się resetu pojazdu zrobić. O, coś tam było kasane. Ale się nam o dwa. A. Jak ja teraz nie wsątę. Czekaj, ja chyba mogę reset pojazdu zrobić. Tak podejrzewam. Jest taka. Reset pojazdu chciałbym zrobić. Jest zakończ. I co ja też zrobię? A, niepotrzebnie wyłączyłem stok. A się porobiło. Chyba będziemy musieli zakończyć to zadane. Dobra, zakończymy zadanie widzowie. Nie będzie mnie to przy zarobku, ale muszę zakończyć, bo inaczej to. Dobra. Zakończ. Inaczej nie mogę zrobić, widzowie, bo kurde. Zblokowało mi się ten. Zblokowała mi się postać. To nie postać, tylko ta. Maszyna. Pojazd. Też nam słabo wyszło, ale dobra. Nic się nie stało. Raz to tam można. Raz to można. Dobra, widzowie. Dziękuję za oglądane. Zapraszam was do oglądania poprzedniego odcinka. No i się widzimy niebawem, czyli za 2 dni albo jutro. Do zobaczenia.